Umiłowane dzieci, kocham was odwieczną miłością. Kiedy ludzie przybliżają się do mnie, żałując za popełnione błędy, którymi mnie obrazili i podejmują mocne postanowienie poprawy, ich dusze uzyskują szczególny blask. Ten blask jest widziany z mojego domu i ja raduję się z jego powodu. Dzieci moje, duchowe przygotowanie jest niezbędne po to, żebyście wytrwali w wierności. W przeciwnym razie wpadniecie w szpony piekielnego wroga. Pytacie mnie: Panie, jak mam się nawrócić? Jak mam zmienić swoje życie? Nawrócenie to osobista decyzja, to zmiana na całą resztę życia. To pozostawienie tego, co światowe i bycie innymi. W chwilach tak szczególnych jak te, które przeżywacie i które będziecie przeżywać wkrótce, musicie otworzyć swój umysł, swoje serce i rozum, po to, żebyście mieli świadomość, że przeżywacie drugi konflikt wojenny w tym czasie i w okamgnieniu doświadczycie trzeciego konfliktu wojennego, rozciągniętego na całą ziemię. Drożyzna w niektórych krajach będzie silna, w innych krajach będzie mniej silna, chociaż przez wszystkie kraje przejdzie głód. Choroba rozprzestrzenia się na nowo, już znajduje się w niektórych krajach Afryki, Europy i Ameryki Północnej. Stąd najlepiej posłuży waszemu ocaleniu to, żebyście w miarę możliwości zrobili zapasy niektórych pokarmów oraz tego, co mój dom wam objawił dla troski o zdrowie.
Moje wezwania służą nawróceniu moich dzieci, całej ludzkości. Nie chcę, żebyście tylko je czytali, ale żebyście strzegli je w sercu, po to, żebyście przy każdej okazji, w obliczu każdej sytuacji postępowali zgodnie z moją wolą. Umiłowane dzieci, jest moim pragnieniem, żebyście byli posłańcami pokoju pośród każdej przeciwności i dawali wytchnienie i odwagę tym, którzy ich potrzebują. Weszliście w czas, w którym doświadczycie prawdziwego okrucieństwa człowieka. Wszyscy powstaną przeciwko swoim braciom. Będzie zażarta wojna i moje dzieci wszędzie cierpią. Źle wykorzystane w uzbrojeniu zdobycze technologii zostaną użyte i śmierć przyjdzie po swój łup. W środku wojny przychodzi antychryst i zapewni ludziom żywność, lekarstwa i to, czego ludzkość potrzebuje. Będzie czynił cuda w moje imię i jakże wielu za nim pójdzie i zapomni o mnie. Dlatego poślę mego anioła pokoju, ażeby będąc moim odzwierciedleniem rozpoczął głoszenie mojej miłości do ludzkości i niektórzy się nawrócą. Ludzkość wejdzie w panikę z powodu swej słabej wiary w moje obietnice. Sprzymierzone kraje będą się zdradzać. Komunizm w swoim pełnym apogeum nie daje wam wytchnienia. Umiłowani, gospodarka pomału upada i pieniądze, które znacie w tej chwili, na nic wam się nie zdadzą, chyba że umieścicie na sobie pieczęć antychrysta. W owym czasie nie wpadajcie w rozpacz. Moi aniołowie będą dawać wam pokarm, który zstąpi z mojego domu i niewinni zostaną wyzwoleni od tak wielkiego zła. Niektóre obszary ziemi posłużą jako schronienie dla moich dzieci. Doświadczycie wielkich migracji w poszukiwaniu żyznych ziem, gdzie będziecie czuli się błogosławieni.
Umiłowane dzieci, znaki na niebie będą następować bardziej jedne po drugich i z większą siłą. Będziecie mogli je rozpoznać po tym, że będą wywoływać zdumienie, ale nie przerażenie. Raz jeszcze wzywam was do bycia innymi, do tego, żebyście przynależeli bardziej do mego domu, do tego, abyście utrzymywali wysoko w górze wiarę, nadzieję i miłość. Módlcie się, dzieci moje, módlcie się. Mój Kościół mocno się trzęsie. Módlcie się, dzieci moje, módlcie się w obliczu braku lekarstw do zwalczania chorób. Módlcie się, dzieci moje, módlcie się i wierzcie w to, co mój dom wam posłał dla utrzymania zdrowia. Módlcie się, dzieci moje, żyliście w rękach tyranów, postępowali z wami jak chcieli. Módlcie się za Argentynę, dzieci moje. Ta ziemia cierpi z powodu przewrotów społecznych. Doświadczy kryzysu w swojej polityce, dzieci, przygotujcie się. Bądźcie posłuszni, słuchajcie moich wezwań i uciekajcie się do mojej Najświętszej Matki. Błogosławię was, wasz Jezus.